W Przeźmierowie sprawdzamy obietnice wyborcze, które padały odnośnie tej drogi. Drogi, którą jeżdżą autobusy komunikacji gminnej. Kurde. Niestety dziury jak były, takie są. Wybory wyborami, a dziury żyją własnym życiem. W związku z naszą nową strategią działania to zaproponujemy zarządcy drogi podwyższenie prędkości do dziewięćdziesięciu na godzinę. To wtedy, jak tak ludzie będą jechali, to oni nie zdążą wpaść w te dziury. I tak jak te Spitfire'y przelecą nad tymi dziurami. Tędy jeżdżą autobusy z dziećmi, kobiety z wózkami i inni pasażerowie. Wybory się skończyły. Zapanował święty spokój. O kur, ja pierdzielę. To dlatego tak ten autobusiarz kręcił, bo chciał je ominąć. Tu za to zabudowali słupków do jasnej cholery. No i tutaj po raz któryś pokażemy, uwaga, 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 bo znowu jakieś, pokażemy wam rewolucyjne rozwiązanie. Podobno to zrobiono dlatego, że tutaj awionetki z pobliskiego lotniska wykorzystywały to jako miejsce postojowe. No to zrobili jak zrobili. Reasumując, wybory były i się zmyły, a droga jaka była, taka została. Dziękuję.